Wniosek w sprawie upamiętnienia generała broni Waldemara Skrzypczaka został złożony przez generała brygady w stanie spoczynku doktora inżyniera Jana Dziedzica. Do wniosku dołączona została lista osób udzielających wsparcia dla propozycji upamiętnienia generała broni Waldemara Skrzypczaka, wśród których znajdują się między innymi Najwyższe Dowództwo Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Inicjatywę poparł również biskup polowy Wiesław Lechowicz. Jak czytamy we wniosku, działając w imieniu środowiska żołnierzy pełniących służbę wojskową, będących w rezerwie i w stanie spoczynku, znajomych i przyjaciół, którzy są wstrząśnięci nagłą śmiercią pana generała broni Waldemara Skrzypczaka, mając na uwadze jego wybitne zasługi dla miasta, regionu i ojczyzny, wnioskuję o jego upamiętnienie poprzez nadanie jego imienia skwerowi położonemu w Kołobrzegu pomiędzy ulicami Zwycięzców, Solną, Jagiellońską i Pomorską. W dniu dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku odszedł na wieczną wartę wybitny, charyzmatyczny dowódca Wojska Polskiego, żołnierz z powołania, patriota, bohater, kołobrzeżanin, świętej pamięci generał broni Waldemar Skrzypczak. Wnioskodawca podkreśla, że składany wniosek został przedstawiony rodzinie generała, która nie wniosła zastrzeżeń, przyjmując inicjatywę przychylnie i z wdzięcznością. O nadaniu skwerowi nazwy Skwer imienia generała broni Waldemara Skrzypczaka zdecydują radni podczas sesji dwudziestego dziewiątego października.